Maciej Kozak, Jan Tatarynowicz, Piotr Dudziński, Michał Miranowski, Marek Suśniak, Bartek Zawadzki i Adam Zyga wygrywają Puchar Polski BJJ w kategorii czarnych i brązowych pasów adult. Jedyną kategorię kobiet czarnych i brązowych pasów adult wygrywa Marta Wypychowska. Wyniki kategorii elita, purpurowe i niebieskie pasy znajdziecie na naszym profilu. Kilka newsów związanych z CJI. B-Team wykorzystuje dziką kartę i zgarnia Victora Hugo do kategorii plus 99 kg. W kategorii minus 99 zobaczymy Nika Roda, a w minus 77 Josepha Chena. B-Team z całą pewnością będzie faworytem do wygrania całego turnieju, który odbędzie się już w sierpniu tego roku. Natomiast drużyna Europy nie wykorzysta dzikiej karty, ale za to potwierdza pierwsze dwa nazwiska. Owen Jones i Charles Negromonte dołączają do drużyny Europa na CJI 2. Owen zawalczy w minus 66, a Charles w minus 99. Jeden jak i drugi zawodnik trenuje na co dzień w Londynie wraz z Farisem. Zmianę na europejskich trialsach do CJI 2 Taylor Pirman zawalczy jednak w kategorii minus 88 kg, a nie w kategorii do 77 kg. W miejsce weterana ADCC wskakuje Ellis Younger. Podczas trialsu zobaczymy dwóch Polaków w dywizjach wagowych, w których nie walczą na co dzień. Paweł Jaworski zawalczy we wcześniej wspomnianej kategorii minus 77, a Marcin Maciulewicz zawalczy w kategorii plus 99 kg. Turniej kwalifikacyjny już w najbliższą sobotę w Londynie, a transmisja na YouTubie B-Teamu. Kilka bardzo fajnych ogłoszeń. Mika Galvao zawalczy z Jonatasem Gracie podczas WNO 28. Mika jest aktualnym mistrzem WNO w wadze średniej i będzie bronił pasa mistrzowskiego w walce ze zawodnikiem AOJ. Gala odbędzie się już 13 czerwca, a zobaczymy tam również pojedynek Felipe Andrews z Declanem Moodym. Oczywiście w formule No-Gi. Oliwier Szczygieł z Akademii Gorilla zawalczy z Szymonem Kasprzyńskim z Shark Top Team Bytom na Oświęcimskim Wieczorze Walk, który odbędzie się już 31 maja w Chorzowie. Magda Loska zdobywa srebrny medal w kategorii czarnych pasów Adult Absoluto po trzech walkach na IBJJF Rome Spring Open. W swojej kategorii wagowej Magda nie miała przeciwniczek. Daria Brzozowska wygrywa swoją trzecią walkę semi-pro podczas gali Babylon MMA, gdzie w trzeciej rundzie podaje swoją przeciwniczkę Małgorzatę Popowicz-Balaszką. Natomiast Adam Bugdalski wygrywa taktarowem z Dawidem Kusiorkiem podczas gali Ludus Arena w Żurominie. Berserkers Team to pierwsza już oficjalnie potwierdzona drużyna na Team Battle, które odbędzie się podczas 14. edycji Salt. Poza drużynowym turniejem na zaproszenie odbędą się również walki w formule Gi i No Gi. Turniej odbędzie się już 14 czerwca w Opolu. Wielkie podziękowania dla naszych partnerów Manto, najlepsza odzież do sportu walki, catering dietetyczny na smak oraz producent zdrowej żywności Diet Food. Na naszym profilu znajdziecie wyniki Pucharu Polski BJJ i amatorskich Mistrzostw Świata ADCC, które odbyły się na Torwarze w ten weekend. Już jutro premiera 17 odcinka Jitsu Show na naszym YouTubie oczywiście, a w tym odcinku to już wszystko i do usłyszenia za tydzień. Os!